W kategorii Premiera targowa medal zdobywa firma UNISON, a nagrodę odbierze pan Rafał Jackiewicz, wiceprezes. Zapraszamy.
Na wstępie chciałbym podziękować za to wyróżnienie. Jest to na pewno bardzo ważne dla naszego całego zespołu, dla każdej osoby, która na co dzień przykłada cegiełkę do rozwoju naszych produktów i całej firmy. Dzisiaj na targach zaprezentowaliśmy nowy system robota pięcioosiowego evoFlex. Jest to robot, który łączy w sobie elastyczność i innowacyjność, która jest dzisiaj bardzo pożądana w przemyśle. Dedykowany jest tak naprawdę każdym producentom, którzy lakierują materiałami ciekłymi dla drobnych elementów w wymiarze do metr na metr.
Wznoszę toast za pomyślność, życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i dziękuję jeszcze raz.